Cześć, cześć, witajcie, z tej strony Goofy, a dzisiaj po raz kolejny widzimy się w GTA 5 Online i dzisiaj kolejny tuning kolejnego pojazdu, tym razem pojazdu terenowego. Nie wiem, czy był jakiś terenowy w ogóle na tym kanale kiedykolwiek, ale jest. Jest to Karin Everon 4x4 terenowe, więc sobie przetestujemy. Najpierw oczywiście pojedziemy sobie je wytuningować, a potem dla odmiany nie pojedziemy sobie na lotnisko, a pojedziemy sobie w kierunku Sandy, gdzie mamy tereny, żeby przetestować je właśnie w terenie. Więc może to być lekko dłuższy odcinek niż zazwyczaj. Hamulce, zderzaki. No zrobimy to chyba na taką typową terenówkę, widzowie. Tak mi się wydaje, ale może być bez wyciągarki. No nie, trzeba z wyciągarką. No to robimy sobie takie coś. Tylnie... Kurde, to wygląda mocarnie. Silnik oczywiście na maksa, wydechy. Wydech zostawimy. Po co ma nam strzelać z wydechu? To ma być terenowe. To nie musi strzelać. Wydaje mi się, że to pasuje. Jak są na niepotrzebne światło, oczywiście mocniejsze. Prawdopodobnie w ogóle te światła, co zamontowaliśmy teraz, nawet nie działają. Taka jest pewnie prawda. To mi się podoba. Tablica czarna oczywiście, nakierowanie i tu mi się wydaje, że przez to, jakie mamy tutaj piękne oznaczenie, sobie zrobimy to auto na ultra błękit. Tak? No chyba tak. Czy mamy jakiś niebieski zablokowany? Nie, czyli po prostu nie ma identiko koloru, ale jest taki. I to też może być. Moim osobistym zdaniem może być klatka. A, że taka pokrywa. To może być ciekawe. <coughs> No dobre, dobra. Wydaje mi się, że to.
<clears throat> Przepraszam widzowie, ale no dzisiaj troszkę gardełko mnie boli. Się boli. Kurde, no coś mi tam cały czas siedzi. Jakby w tym gardle. I to takie troszkę irytujące. Wydaje mi się, że to będzie fajne. Dobra, progi. Takie. Spoiler. <clears throat> Niepotrzebny. Zawieszenie. No niciola. To być terenówka. Proszę państwa. I terenowe oponki. Takie. Takie damy, tak. Od razu czarne, super. No i mamy gotowe auto. Perfekto. Perfekto. Dobra, jedziemy sobie na autostradę. Lekko szturchnęliśmy tamto autko. A na szczęście tylko lekko, bo wiadomo. My nawet tego nie poczujemy. No po prostu to jest takie bydle, że tego nie da się poczuć. W ogóle, jeżeli byście chcieli, mam taki pomysł. Podczas testowania aut możemy robić pościgi policji. Żeby właśnie zobaczyć, jak to auto będzie się zachowywać podczas uciekania typowo przed policją, czyli no rzeczą, którą większość osób robi za każdym razem grając w GTA. Więc możecie napisać mi w komentarzu, czy byście chcieli tak, czy jednak zostajemy przy tym, przy czym byliśmy. Więc zobaczmy sobie prędkość. Mamy 100 na liczniku. Stówka na liczniku oznacza, że auto nie należy do najszybszych. <clears throat> Ale również nie należy do najwolniejszych. Tutaj sobie w ogóle skręcimy. I na terenie zwalniamy standardowo. Ale to przy każdym aucie. 80. No tutaj nie jest ciężko sobie nie poradzić. Tutaj sobie poradzi nawet bogaty w GTA. Więc no to nie jest jakiś ciężki teren. Ale spróbujemy sobie podjechać pod górę Chiliad. Wydaje mi się to całkiem spoko opcja. Nie wiem jak wam. Jak dla mnie tak. Jak dla mnie jest to super opcja. I coś się rozbiło właśnie. Nie wiem jak to grać na sesji dla zaproszonych, a jednak coś wybuchło. Czasem to jest naprawdę dziwne. No troski nie mamy. No to, a to zabawne dosyć. Dobra, tutaj mamy Piękny wyskok. Lekkie uderzenie pupą. Nie no, jak na razie radzi sobie całkiem nieźle tutaj. Przy jakichś skokach, taki ten, wybojach radzi sobie dobrze. No nie działają te światła chyba. Chociaż nie, bo to w nocy się dopiero długie, długie da radę odpalić dopiero w nocy. Więc nie sprawdzimy w sumie. Chociaż za niedługo będzie można sprawdzić. Mamy już godzinę 18, pociąg jedzie. No, z pociągiem szans byśmy nie mieli. Choćby nie wiadomo co, no nie mielibyśmy szans jednak. Dobra, pędzimy sobie teraz ulicą. Nie no, auto ogólnie ładnie się prezentuje, jest to Karin. Karinów jest bardzo dużo w GTA, więc no. Więc no muszą się popisywać, tak? Przepraszam, zapomniałem słowa, jakie chciałem powiedzieć, dlatego taka cisza nagle była. Ale no muszą coś sobą reprezentować te pojazdy. A, dobra, to nie ta góra, to tamta góra. No to żem góry pomylił. No to żem odjebał. Dobra. Tak, czekajcie. Tak. No to jedziemy. Ja powiem wam szczerze, te GTA jak na to, jak stary już jest, prezentuje się nadal ładnie, jeżeli chodzi o grafikę. W ogóle to wszystko tak ładnie, że aż dachujemy. Okej. O, mamy ryskę. Nice. Dobra, no to to jest ta góra, no to nie wiem. Spróbujemy podjechać w takim bądź razie. Tylko czekajcie, bo tu jest dróżka, co nam przeszkodzi. Spróbujemy podjechać sobie tędy. Proszę się przesunąć. Ja tu pod górę będę wjeżdżał. Proszę, proszę miejsce zrobić. Dobra. Trochę znosi na lewo, ale daje radę i widzowie, daje radę ten pojazd. Ło, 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 ło. Dobra. Naprawione.
No nie gadaj, że damy radę taką z łatwością. Ja myślałem, że jakieś problemy mogą być po drodze, chociaż jeszcze dużo może się zdarzyć w sumie. Łopanie. Ale nie, no dobrze sobie radzi, wam powiem, że w terenie to auto naprawdę dobre w terenie się wydaje. O kurde, nie zauważyłem tego. No, czy ja coś mówiłem, że z łatwością idzie? <laughs> O, no, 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 no. Ha. Nie, żebym wykrakał, wiecie? Żebym kurde wykrakał. Dobra, podjeżdżamy. Daj radę. Tylko te kamienie tutaj. One na pewno nie ułatwiają nam. A spróbujemy pod ten taki kamień wjechać. Dobra. No i patrzcie, no dojechaliśmy. Tutaj mogliśmy spróbować. Ło. Dobra, 4x4 daje radę. Nie no, widzowie, daliśmy radę, więc naprawdę w sumie powiem wam, że jako auto terenowe jest ono dobre. Więc polecam serdecznie. One chyba kosztowało 1,5 miliona. Chyba tak, tak mi się właśnie wydaje. Więc nie, polecam wam serdecznie to auto, nawet fajny tuning. No nie jest najszybsze, ale jest bardzo dobre. Więc to na pewno je ratuje. O. Widzicie, tutaj spokojnie daliśmy radę. Więc no widzowie, co to by było na tyle. Jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie taktyczną łapkę w górę, dajcie znać w komentarzu pod filmem, czy chcecie więcej tego typu odcinków. Subskrybujcie, jeżeli jesteście nowi lub oglądacie bez subskrypcji, bo to wiecie, zawsze jakaś większa zachęta na nagrywanko dla was. Bo jednak ktoś to ogląda, prawda? Jakby o to chodzi. Więc no. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć, cześć.